Nie ukrywam, że punktem wyjścia dla mnie do przygody z S L M sześćset osiemdziesiąt była przygoda z S sześćset pięćdziesiąt Maybach, czyli S-klasą wersji Cabrio, która pojawiła się na świecie w liczbie egzemplarzy, nie pamiętam, trzystu pięćdziesięciu. Miało to miejsce gdzieś w okolicach dwa tysiące osiemnastego roku. Pod maską cudowny silnik Maybacha V dwanaście mocy sześciuset trzydziestu koni mechanicznych z momentem obrotowym na poziomie tysiąca niutonometrów. Tutaj mamy V osiem, czterolitrowe, na podwójnej turbinie, pięćset osiemdziesiąt pięć koni, osiemset niuta, podobnież jak w S L-u sześćdziesiąt trzy. I zaczynasz sobie zadawać pytanie, po co? Bo ten samochód w ogóle nie jest po to, żeby tą moc jakkolwiek wykorzystać. Moim zdaniem jedyny słuszny tryb, który się znajduje w tym aucie, z czterech, które mam dostępne, czyli Comfort, Sport, Individual i tryb Maybach, czyli ten z diamencikiem, który sprawia, że tutaj absolutnie wszystko się wycisza. I nawiązując do S sześćset pięćdziesiąt, tak, to był samochód, wobec którego miałem oczekiwania, jak w przypadku właśnie tej Eski. Ponad tysiącu kilometrów, które zrobiłem tym samochodem, mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że dogonił ten samochód i dogonił go naprawdę w bardzo dobrym stylu. Powiem Wam też wprost, jadę sobie teraz przez centrum miasta z prędkością czterdziestu, pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i naprawdę w tym aucie, pomimo świadomości dużej mocy, nie potrzebuję więcej. Po prostu ta cisza, ten układ kierowniczy, zawieszenie, które są zdecydowanie inne niż w A M G, powodują, że ty nawet nie chcesz wykorzystywać pełnego potencjału, bo to jest po prostu aż nieprzyjemne w tym samochodzie, nawet bym powiedział. Mam natomiast takie przemyślenie, że ciężko ten samochód będzie chyba sprzedać po prostu klientom. Nie wiem, jaki jest w tym momencie status sprzedaży w Polsce, natomiast spodziewam się, że wielu klientów będzie, znaczy oczekiwało tego, że w tym samochodzie pojawi się V dwanaście i wydaje mi się, że byłoby zdecydowanie większe zainteresowanie, jeżeli tutaj znalazłby się silnik V dwanaście, a Maybach ma taki silnik, który dalej stosuje w S-klasie S sześćset osiemdziesiąt.